Pućkowice Górne i Pućkowice Dolne. Tutaj pan
Janusz.
Razem ze swoim szwagrem Po ich kradzieży ich roweru postanowili zaprowadzić nowe porządki.
Ksywa Kosa. Dzień dobry.
Dobry.
A co pan tu robi?
Zbieram se chrust na opał, bo kurwa nie ma.
Chrust? Tak?
No.
A pan tak w środku dnia nagle tak pan zbiera w lesie? Samemu?
No co mam nie zbierać?
A długo tu pan już jest?
No, od kilku lat będzie.
Tak, kilku lat. A słyszał pan o naszej władzy?
Słyszałem coś.
A co pan sądzi o nich?
Nawet, nawet, można powiedzieć.
Są takie <laughs> plotki o nich, co nie? No, że takich zbieraczy w lesie to oni zabijają normalnie, co nie?
Mhm. Co?
Gang szwagrów normalnie chodzi po lesie i zabija takich jak pan? I co pan się nie boi? Tak chodzić samemu?
Nie, nie boję się.
O kurde, już tu są.
O chuj.
No, dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam dla pana kilkanaście pytań, a mianowicie, jak pan zamierza walczyć z przestępczością?
Przede wszystkim, proszę pana, wprowadziłem stan wojenny na terenie całej miejscowości Pućkowice Górne od godziny 12 w południe do godziny 11 rano. Tyle ludzi do tego zamieszkało, nie wiem.
Ja nie wiem, kurna, ja nie wiem sam.
Dobra, mam dla pana jeszcze kilkanaście pytań.
Słucham.
A mianowicie, co to za księga, co pan tam ma?
A to jest spis ludności, proszę pana. Każdy, kto przychodzi do Pućkowic, musi tu być zapisany, nie? To są wszyscy mieszkańcy zapisani, proszę pana. Czyli dokładnie, wiesz pan, ile tu mieszka osób?
No.
Ja ze szwagrem.
Nie wiem. Aha.
No, więc także wiemy, kto tu mieszka i nic się nie ukry... Kto to za... Panie! Szwagier, dawaj gnoja! Stój! Widzi pan, Ruscy ewidentnie nie chcą, żebyśmy tutaj kontrolowali ludzi. Broń klimatyczną w nas wymierzyli, zaczęło padać, no panie. Ale co tam pan miałeś mówić? <clears throat>
No właśnie panu ja dokończyć.
A, więc tak, razem ze szwagrem zerwaliśmy cały asfalt, który prowadził do tej miejscowości, a także poprzecinaliśmy słupy wysokiego napięcia. Także proszę pana, ta miejscowość, a także te dolne gnoje są pozbawieni światła i ogólnie świata.
I dojazdu.
No. Proszę pana, gdy już wyeliminowaliśmy całą przestępczość z Pućkowic Górnych, zajmiemy Pućkowice Dolne i ogłosimy referendum, w którym odłączymy się od Polski, a później od Europy. A pan, przepraszam, a pan to kto? Ja mam pana na liście? Panie, a pan to kto?
Szwagier.
Jaki szwagier?
No twój.
Przecież ja nie mam siostry.